Witam ponownie, tej druga część do nowych osób, które weszły i nie oglądały tamtej części, to bardzo polecam, bo nie będziecie znali fabuły. No i no, możecie zostawić suba i w opisie będzie nazwa gry i mój serwer Discord. Kiedy dacie subskrypcję, to będziecie dostawać powiadomienia. No i co? Zaczynajmy. Nigdy nie ucieknięcie. Doktor Zło zniszczy was. Ktoś uciekł. Dobra, nie wiem. Idziemy dalej. Nie będę przedłużał, bo zaraz będą trzy części, <laughs> a nie dwie. Tutaj nie mogę wejść, dobra. Dobra. Okej, no to dalej musimy iść. Sprawdzę, czy ten nagrywa się. Dobra, nagrywa się, już minuta nawet minęła. Szybko, pójdźmy do helikoptera, zanim doktor Zło najprawdopodobniej weźmie jego kontrolę, coś takiego. Będzie nim manipulował. Chyba uciekamy z miasta, coś takiego. Chyba jest maksymalnie tutaj, jak widać, 29 poziomów. Złe wieści. Nie mogliśmy... Dobra, to musimy znaleźć inne wejście. Widocznie. Dobra, to nie tu. Major Zło dostanie to, co potrzebuje. Otworzyć ogień. Brać ich. No super, się na nas wściekli. No i wchodzimy ściekami, no nie. My tutaj w sumie chyba byliśmy już w ściekach. Dobra, wychodzimy, bo to jest szybkie i łatwe skakanie. Jeśli chcecie, żebym stworzył własną grę, to na moim serwerze Discord jest takie pomysły na grę i tam możecie pisać, co chcecie, żebym na przykład zbudował w Roblox czy coś takiego. Ale muzyka. Mam nadzieję, że nie dostanę praw autorskich. Proszę. Drzwi wyglądają na otwarte. A nie, <laughs> drzwi wyglądają na zamknięte. Znajdź guzik, żeby je otworzyć. No super, a ty nie możesz, bo to jest guzik. A, tutaj jest. Dobra, to nic nie mówiłem.
Gra mi się podoba. Tak szczerze. Ma fabułę i to jest według mnie najważniejsze. Jeśli chcecie, żebym nagrywał więcej, to możecie dać łapkę w górę. Bardzo fajnie będzie. Doktor Zło najprawdopodobniej widział nas, dlatego bądź ostrożny. Dobra. Te drzwi wyglądają na zamknięte. Spróbuj znaleźć 3 guziki do otworzenia. No widzę. No super, 3 guziki. Żaden z nich nie działa. A, o to chodzi. Dobra, już wiem, o co chodzi. Że kiedy znajdziemy jeden, to wtedy ten jeden tam się... No właśnie. Dobra. Jeśli wam się odcinek podoba, to dajcie suba. Wiem, że to mówię już sporo razy, <laughs> ale no. Kliknij poprawną książkę, żeby otworzyć drzwi. Dobra, to klikamy książki. Zawsze krzywe książki są sus. Więc no. I któraś z tych tutaj będzie. No i żadna. No i co, no. Nie pominąłem coś. Ty, no co jest? Czekaj, bo ja się pogubiłem. A! Dobra, myślałem, że będzie jakiś dźwięk. No, wiedziałem. Dobra, super. Teraz pewnie tam. Wiedziałem i znowu tam. To jest takie przewidywające, że... Aha, bo tutaj piszę nawet. Pff. Idziemy. Wchodzimy. Zło, doktor Zło. Nie ruszaj się, weź ręce za głowę, coś takiego. To zaczyna się robić stare. Chcę moje moce znowu. Jestem 50% pewny, że nie uciekniecie tym razem. Wiedziałem, że tutaj się zobaczymy. Nieważne. Jesteście za późno, żeby mnie zatrzymać. No wiedziałem. Dobra. Jesteśmy nie za późno. I znowu w więzieniu, no weźcie z tymi więźniami, no.
Dobra. Chodzimy. Skok. No to jest moje... Dobra, i drabina. No łatwe. Parkury są według mnie mega czasami łatwe. O, jesteśmy tutaj, gdzie patrzałem. Słyszałem, że doktor Zły powiedział coś o konstrukcji. Dobra, musimy coś zatrzymać bardzo szybko. Nie wiem co, sprawdzimy. Helikopter tym razem. Jest moc. Co się stało? A. Ojeju. O nie, proszę cię. Dobra, udało się. To jest ta konstrukcja, którą mamy szybko zatrzymać, więc się śpieszmy. A jeśli Ci się podobają moje odcinki, to kiedy mnie zasubskrybujesz, to będziesz dostawać ich w powiadomieniach. No, sporo to razy mówię. <laughs> Myślę, że będzie część trzecia nawet. Więc spoczko. Tam to nie przeszkadza. Dobra, jest, udało mi się, wreszcie udało mi się. Robimy to tak, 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 tak i jest moc. Dobra. Nie no, łatwe są te obby w takich grach. Jutro najprawdopodobniej też nagram obby. Zdecydowaliśmy Hypnotize. A. Nie wiem, nic nie rozumiem, ale buja. Co, jak uciekliście? Dobra, muszę kliknąć. Chyba to nam się udało. Dobrze, że nikt nie kliknął wszystkie trzy guziki. Aha, dobra. I walkę z bossem mamy. Więc super. Dobra. Pierwszy guzik. Ten guzik to jedna bomba, widzę. O, tutaj jest coś, żeby się odbić. Ło, co to było? Dobra, i tutaj znowu jest coś, żeby się wrócić. Dobra, teraz tam. I to kończymy. Dobra. Ło, aż mnie wywaliło poza mapę. Takie to było epickie. Brawo, zatrzymaliście doktora Zła i uratowaliście dzień. Okej, muszę to jeszcze przejść.
Dobra robota. Doktor Zło został zatrzymany, a ja dostałem swoje moce jeszcze raz. Dobrze, doktorze, zło. Tym razem bierzemy cię na dobre. Hej, doktorze, witaj ponownie. Dziękujemy za wszystko. Doktor Zło będzie zatrzymany, a ty uratowałeś miasto znowu. Dziękujemy tobie, dziękujemy tobie. To jest 5 ukrytych pod mapą T. 5 ukrytych takich, no. Czyli sekretne 5. Więc jeśli ktoś chce, to niech sobie zdobędzie. A dzięki za oglądanie jeszcze raz, proszę <laughs> daj suba i lajka, a ja będę w te filmy będę wrzucać po prostu. To narka.